Do wygrania pełna wersja Deluxe Ski Jump 4 z 3-miesięczną subskrypcją online. Co trzeba zrobić, aby wygrać? Zaobserwować mnie na Instagramie, polubić specjalny post dotyczący tego konkursu, najprawdopodobniej będzie to najnowsze zdjęcie na profilu i napisać pod tym postem jakikolwiek komentarz. Chyba nie muszę przypominać, że musicie oczywiście subskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Cała instrukcja dotycząca tego konkursu jest umieszczona w opisie pod tym filmem oraz w opisie pod postem na Instagramie. Zrobię maraton spokojnie. Zaczniemy maraton, myślę, że za tydzień, bo jeszcze przez ten tydzień chciałbym już dopiąć tą szkołę do końca tego roku kalendarzowego, żeby mieć już spokój. Ja będę miał wolne, będzie mi łatwiej zrobić film, wy będziecie mieli wolne, będziecie mieli więcej czasu na oglądanie, więc myślę, że to jest dobry pomysł. I co? No i to chyba tyle. Zrobimy maraton spokojnie. No i konkurs DSJ 4 przed chwilą były wymagania, więc subskrybujcie kanał, lajkujcie i dodawajcie, no, zaobserwujcie mnie na Instagramie, tam jest wszystko napisane pod postem. Ostatnio wygraliśmy, nie wygraliśmy, przepraszam, ostatnio to była kontuzja. Kontuzja i dosyć drastyczne to było. Tak jak pewnie pamiętacie z poprzedniego odcinka, dzisiaj dostaliśmy powołanie na Puchar Kontynentalny w Wiśle 10 sierpnia i 11 sierpnia, ale też postanowiłem dzisiaj zrobić, tu mamy Wisłę, Fist Cup, dzisiaj zrobimy również Val di Fiemme, także 10, 11, potem mamy 24 i 28 sierpnia, no i tak kończymy lato, potem tak naprawdę wakacje. Potem przyjdzie szkoła i Villach Bischofshofen, Lillehammer Zakopane, ale to już tu już zaczynamy, Bischofshofen zaczynamy na śniegu skakać jeszcze w Villach na Igielicie. No i co? No nie pozostało mi nic innego. Generalnie mamy 4 sierpnia, tak jak pamiętacie, kontuzja 3 dni. Na szczęście nas nie wyeliminowała z konkursu w Wiśle, także startujemy w Pucharze Kontynentalnym. Jestem ciekawy, jak to wszystko wyjdzie. No i co mi zostaje? Mi zostaje po prostu, no nie wiem, po prostu mi zostaje, no przesymulować do 10 sierpnia. No i spotykamy się chyba przed wyjazdem właśnie do Wisły. Ale teraz sobie szybko przypomniałem, że miałem kupić nowe jakieś rzeczy do sportu. Słuchajcie, ja sobie obliczyłem, ile generalnie mam pieniędzy, bo ciężko z podglądem u mnie. 20 704 zł mamy, bo 850 zł chyba doszło za lajki, także łapkujcie ten film, będzie więcej pieniędzy <laughs> w grze. Także klikamy w sport, właśnie, bo generalnie mam posiadane i mamy zużycie 6%, zużycie 6%. To jest małe, to jest niewielkie zużycie, ale postanowiłem sobie właśnie, że kupię dzisiaj narty i kupię sobie nowy kombinezon. Ja już tu sprawdzałem, mamy aktualnie Sport 2000, ale chciałem kupić właśnie te Floige D, tak się chyba czyta, więc kupujemy Floige D, tak, dokonujemy transakcji i chciałbym jeszcze kupić kombinezon Ten kosztuje o 9000, ten kosztuje 13 tysięcy. Ten jest dobry kombinezon, ten jest dobrym kombinezonem, ten jest fantastyczny. Ale ja jednak kupię ten za 8, za 9 tysięcy, za 9 tysięcy, także kupujemy za 9 tysięcy, no i mamy już nowe sprzęty i mamy mniej pieniędzy. I właśnie teraz przyszedł ten moment, kiedy można przesymulować, tak naprawdę przejść do świata, no tak jakby. No i jesteśmy przed naszym domem. Ciekawie. To znaczy właściwie to przed blokiem. To nie jest dom, blok. Jeszcze nie dom, a chciałbym kupić dom. Słuchajcie, no nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu... A, nie bij mnie, proszę cię. A. Dobra, poszli sobie. Nie pozostaje mi nic innego, jak pojechać na miejsce zbiórki. Mamy autobus, autokar do Wisły. O nie, on mnie idzie pobić, trzeba spierniczać. O nie, to jednak nie idzie mnie pobić. Dobra, więc myślę, że tutaj nie będę przedłużać. Znowu sobie zamówię taksówkę. Ja pierniczę, co się wyrabia w tym mieście. No tak, trochę patologiczna dzielnica, nieważne. Zamówię sobie taksówkę, tak jak mówiłem, 20 zł za taksówkę. I myślę, że no nie będę przedłużać. Spotykamy się przed właśnie autokarem. No i szybciutko lecimy sobie do autobusu naszego, który jest oczywiście tutaj, zawsze w tym samym miejscu. Niesamowite. Escalera, escalera. I wsiadamy. Ile jedziemy do Wisły? Na początku chciałbym wam pokazać, jak wygląda klasyfikacja generalna. No wiadomo, Puchar Świata, Pucharu Kontynentalnego oczywiście. Andrzej Stękała na pierwszym miejscu, Klemens Murańka na trzecim miejscu. Dobrze to wygląda i niech tak utrzymają Polacy. I będzie fajnie, to wtedy ktoś pójdzie do Pucharu Świata i wtedy zrobi miejsce na Puchar Kontynentalny i ja może będę wtedy, a może nie. Trzeba się bardzo dobrze pokazać. Bardzo trzeba się dobrze pokazać. <laughs> Naprawdę, no super, że mogę tutaj wystąpić, ale warunki mi się trafiły. Ale warunki się trafiły. Uwaga! Niech niesie jak najdalej. Wysokie wyjście z progu. No! Jest lądowanie telemarkiem. Z dużej odległości spadłem. Troszeczkę, no nie wiem, przestraszyłem się tego skoku może troszeczkę. Ale to nie wyglądało źle, ale niestety 46. miejsce. No nie, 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 46. miejsce, no to powinno być o wiele dalej w takich warunkach, w takich warunkach. No cóż, no co poradzić, mamy jeszcze drugi konkurs, żeby się pokazać. Obyśmy się dostali do drugiej serii. Klemens Murańka wygrywa na polskiej ziemi, Polak na polskiej ziemi wygrywa o 1,3 punktu przed Manuelem Fettnerem. Fajnie, tylko szkoda, że się my nie zakwalifikowaliśmy do konkursu. I Klemens Murańka wyprzedził Andrzeja Stękała. Andrzej Stękała ledwo co chyba punktował, 4 punkciki to był, ale brawo dla Klimka. No i co, jedziemy dalej. Drugi konkurs w Wiśle. Oby się teraz udało. Mamy nowy sprzęt, a dwóch Polaków startuje na początku. Teraz gorsze, o wiele gorsze warunki są, ale zobaczmy, skupmy się. Muszę dobrze trafić w próg i dobrze od razu wyjść z progu, to nie jest takie łatwe. No, nie wiem, czy nie spóźniłem skoku.
Leć, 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 jest, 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 brawo, brawo, 122 metry, drugie miejsce jak na razie, nie jest tragicznie i czy będziemy w drugiej serii? Niestety nie. To był dobry skok, według mnie, to był dobry skok, ale niestety 39 miejsce, no trzeba było tu naprawdę daleko skakać. Do 130 metrów nikt nie doskoczył, ale bardzo tutaj są podobne te wyniki. No jakbym skoczył, no 124 metry, wylądowałem telemarkiem, co mnie cieszy. Może tam technikę lądowania nie mam aż tak wypracowaną idealnie, ale mam nowe narty, dodają mi też, nie powiedziałem wam, znaczy powiedziałem w poprzednim odcinku, ale nie przypomniałem wam w tym odcinku, że jeżeli kupuję czym lepszy sprzęt, tym ten sprzęt dodaje mi ileś tam punktów do tych statystyk, wiadomo. Co ja mogę powiedzieć? No co, ex aequo z Tomaszem Pilchem. Słabo, słabo i no... Aj, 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 aj. Generalnie Polacy słabo w tym drugim konkursie. Zobaczmy, jak wygląda klasyfikacja. Znaczy, o nie, bo jeszcze... Aha, jeszcze druga seria. <laughs> Chciałem już powiedzieć, zobaczmy, jak wygląda klasyfikacja generalna. Klimek Murańka się po czterech Austriaków na czterech pierwszych miejscach zdominowali drugi konkurs. No i właśnie w klasyfikacji generalnej też zdominowali pierwszą piątkę. Klimek Murańka, Klemens Murańka trzyma się na drugim miejscu. 2 punkty traci do Manuela Fatnera. Szkoda, że tutaj się nie pokazałem dobrze, bo kolejny właśnie weekend to jest Puchar Świata. Tym razem Puchar Świata w chyba Zakopanem albo w Wiśle też Zakopanem chyba, tak mi się wydaje. No cóż, 39 miejsce było najlepiej. Czeka mnie dużo pracy, co ja mam powiedzieć. No i <laughs> czas najwyższy się przekonać, czy tak naprawdę będziemy w FIS Cupie, bo tu jest walka teraz o FIS Cup, to nie jest walka o Puchar Kontynentalny, ani o Puchar Świata, Puchar Świata to marzenia. Czy będziemy w FIS Cupie na konkursy w Val di Fiemme, chociaż Puchar Kontynentalny też ma konkursy w Val di Fiemme 16 sierpnia i 17 sierpnia, czyli tak naprawdę za tydzień w grze, ale po takich wynikach wątpię, żeby mnie tutaj wystawili. No cóż, no idziemy do menu głównego i zobaczymy. Wiecie, z czego ja sobie właśnie zdałem sprawę? Że przepuściłem, że przepadł nam jeden trening. Bo przed każdym weekendem jest jeden trening. A w ogóle w poprzednim odcinku nie zrobiłem, bo generalnie każdy trening ma dwie próby można zrobić, tak? A ja przed tymi zawodami w Kuopio nie zrobiłem drugiej próby. No tak, liczba treningów 1. Przed zawodami w... Właśnie, teraz sprawdźmy, czy będziemy w ogóle w tym Val di Fiemme. Jesteśmy w Val di Fiemme. Tutaj też mają, widzicie, Val di Fiemme. Tydzień wcześniej niż FIS Cup ma Puchar Kontynentalny. No właśnie, ale w Zakopanem wtedy. A, Zakopanem wtedy Puchar Świata będzie. Szkoda, że nie pokazaliśmy się dobrze w tym Pucharze Kontynentalnym. No ale... Ach, no cóż.
Także jesteśmy w Val di Fiemme, mamy dwa konkursy przed nami, także no co, no pozostało mi tylko przesymulować, pominąć, bo to kilka razy się będzie symulować, tak? Bo mamy aktualnie 11 sierpnia, a to jest tak, czyli dwa razy będę musiał symulować. No nie będę was tutaj trzymać, przesymuluję, potem będziemy, trening zrobimy i przejdziemy do konkursu w Val di Fiemme. Nie będziemy już wracać do Kubikolandii, bo automatycznie z Wisły jedziemy do Włoch, do Val di Fiemme. No i cóż, no i pora po prostu no, przesymulować i spotykamy się na treningu. Dobra, przesymulowałem, spotykamy się na treningu, oczywiście chodziło mi tutaj na treningu. Dwa razy mi się nie udało, właściwie trzy razy mi się nie udało, miałem trzy próby, więc weźmiemy, wiecie co? Wiecie co, wezmę ten pierwszy, bo tu jest plus pół technika lądowania, wezmę ten pierwszy trening. No i zobaczymy, czy mi się uda. Skocz co najmniej 82 metry na... Napisałem skocz co najmniej 82 metrów, nieważne. Na Zakopane HS94 z wiatrem 0,2 metra na sekundę z belki piątej, to jest belka siódma, więc belka piąta musi być. 2 metry na sekundę nie powiedziałem gdzie właśnie, bo wiedziałem, że będzie taki przypadek. O, całkiem dobry skok, brawo, brawo dla mnie. 88,5 metra. 88,5 dokładnie. Generalnie jak się ustawia ten wiatr w treningu, to on prawie zawsze on jest zmienny, nie jest stały i też jego kierunek się zmienia, więc no te 0,2 metra na sekundę nie było napisane czy pod narty, czy w plecy, bo to był taki minimalny, to tak, ale skoczyłem 88,5 metra i mamy plus pół kondycja, plus pół technika lotu, plus pół technika lądowania i minus 1/10 waga, także jest ok. No i co? No i przechodzimy w sumie do menu głównego, no i przyszedł czas na przesymulowanie do konkursu w właśnie Val di Fiemme. Także symulujemy i spotykamy się już na konkursie w Val di Fiemme. Lista startowa pierwszej rundy konkursu. Już tutaj skaczą ponad 100 metrów. Mam nadzieję, że my też skoczymy 100 metrów. Tutaj nie ma kwalifikacji. Żółta koszulka lidera, jak pięknie to wygląda. Szkoda, że w Pucharze Kontynentalnym tak świetnie no nie poszło. No cóż, trzeba sobie jakoś radzić. No i Val di Fiemme. Ajajajajajajaj, 25 miejsce dopiero po pierwszej serii. 97,5 metra, ajajajajaj, no ten na dwie nogi, no słaba ta technika lądowania. Te narty troszeczkę nam dodają. Widzieliście chyba przed treningiem, jak to wszystko wyglądało. Plus jeszcze trening, plus pół technika lądowania, no zawsze coś. Ale dobra, no nie oczekujmy tutaj, że będzie jakieś super, hiper świetne skoki, jak jeszcze mamy tak mało lat i tak jesteśmy liderami pucharu, znaczy FIS Cupu, więc oj, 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 spóźniony, o.
Spóźnione wyjście z progu, piąte miejsce, ostatnie miejsce. Nie, nie jest ostatnie miejsce. 20 miejsce, kończymy na 20 miejscu, jak ja to liczę? A, 34 się aż dostało. No widzicie, 34 zawodników. Na 20 miejscu kończymy. Tragicznie może nie jest. Dwóch Niemców wygrywa. Znaczy, jeden Niemiec wygrywa, drugi na podium, dwóch Niemców na czele. Nie tracimy, jeszcze nie tracimy, ale to podkreślam jeszcze tej żółtej koszulki lidera, bo Luka Roth czeka. Nurszat Tursunzanow to jest przyszłość skoków Kazachstanu. To przyszłość Kazachów w skokach narciarskich. Trzymam za niego ogromnie kciuki. No i co, przechodzimy do drugiego konkursu w Val di Fiemme. Ostatni tak naprawdę na dzisiaj wątek. Ostatni na dzisiaj wątek, tak. 101 metrów, 100, no fajnie jakbym skoczył ze 100 metrów, fajnie, są dobre, całkiem dobre warunki, pół metra. Przed chwilą właściwie w takich samych skakaliśmy na treningu, więc zobaczmy, tylko żebym teraz nie spóźnił z progu, nie spóźniłem z progu. No i zobaczmy, lecę o wiele dalej, o wiele dalszy skok, brawo dla mnie, szóste miejsce jak na razie. No i na szóstym miejscu będziemy kończyć tą pierwszą serię konkursową. I znowu, nie, dobra, sorry, czekajcie. 31 tym razem się dostało do drugiej serii. 102,5 metra, no fajnie jakbyśmy tutaj powalczyli o podium, jest blisko. No w końcu żółta koszulka lidera do czegoś zobowiązuje. Oczywiście to jest letni fiska, wiadomo, to inaczej. No i zobaczmy, 102,5 metra w pierwszej serii, a w drugiej znowu spóźniony skok. No ten telemark był, piąte miejsce, no nie będzie podium, nie będzie podium, ale będzie miejsce w czołowej dziesiątce. Jest okej, czołowa dziesiątka. Celuję zawsze w czołową dziesiątkę, bo tam są pieniądze. Tak naprawdę tam są pieniądze. No i tutaj w pierwszym konkursie nie punktowali, znaczy punktowaliśmy, ale chodzi o pieniądze, że nie dostaliśmy żadnych pieniędzy, a za 10. miejsce jest najmniejsza stawka w Fiskapie. Ile tam było? Nie pamiętam dokładnie ile tam było, 500 zł, coś w tym stylu. Zawsze coś, prawda? Zawsze 500 zł coś, ale tak naprawdę to od Was zależy, ile pieniędzy jeszcze dostanę dodatkowo w kolejnym odcinku, bo przypominam, żeby zostawić łapki w górę, bo liczba łapek w górę podzielona przez 2 równa się ilość pieniędzy zasilających konto. Także Mateusz Sokup, nie wiem jak to się czyta, ale zobaczmy. No, jesteśmy dalej liderami pucharu Fiscapu. Zostały dwa konkursy. Fajnie jakbyśmy utrzymali te jeszcze przez dwa konkursy żółtą koszulkę lidera. To jest do zrobienia. Trzymajcie gorąco kciuki, a ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Przypominam o konkursie na DSJ4 z 3-miesięczną subskrypcją online. Przypominam, pełna wersja. No i wchodźcie na Instagrama, tam jest wszystko napisane, link w opisie, tak, link w opisie i instrukcja również jest w opisie. Opłaca się, myślę. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!